25 kierunków, w tym 5 nowości: komunikacja wizerunkowa, turystyka oraz modelowanie i symulacje cyfrowe. Politechnika Opolska prezentuje swoją ofertę dla przyszłych studentów w ramach trwających Dni Otwartych.
Na te 2 dni, które nazywają się dniami otwartymi, przygotowaliśmy szereg wykładów, szereg spotkań na poszczególnych wydziałach Politechniki Opolskiej. Nasi uczniowie będą się zapoznawali z laboratoriami, które mamy na naszych wydziałach i są one coraz lepiej wyposażone. Niektóre bardzo nowoczesne, chociażby to, które w ubiegłym tygodniu zostało otwarte na Wydziale Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki. Będą prowadzone warsztaty, będą prowadzone spotkania właśnie z wykładowcami, ale również ze studentami, którzy na naszej uczelni bardzo intensywnie działają w kołach naukowych czy też w samorządzie studenckim.
Zostaliśmy zaproszeni z naszej szkoły z LO1 tutaj w Opolu i zrobiliśmy sobie taką małą wycieczkę właśnie na wykład.
A które kierunki Cię interesują?
Ochrona środowiska.
No, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda i podjąć właściwą decyzję.
Ja mieszkam niedaleko, dlatego myślę, że sama odległość jest bardzo dużym plusem. A oprócz tego myślę, że Politechnika ma naprawdę bardzo szeroką ofertę, jeżeli chodzi nie tylko o studia lingwistyczne, tak, bo jesteśmy tylko ludźmi, no i plany mogą się zmienić, tak, dlatego myślę, że Politechnika w tym przypadku jest naprawdę bardzo dobrym wyborem.